Jesteśmy na starcie biegu głównego. Pań, widzimy, pogoda już znacznie się poprawiła, słonecznie, ponad około 30 zawodniczek zgłosiło się do tego biegu. Niewątpliwymi faworytkami były reprezentantki Polski z poprzednich sezonów, Katarzyna Korkosz z Tomaszowa Lubelskiego, a największą faworytką niewątpliwie była Aleksandra Szymkiewicz z Dusznik Zdroju, która w roku ubiegłym wywalczyła tytuł mistrzowski. Tutaj jeszcze początek tego biegu, jeszcze ten asfalt jest mokry, on jeszcze do końca nie wysechł, ale za moment znacznie to tempo wzrośnie. Widzimy tutaj panoramę Tomaszowa. Dzięki dobrej współpracy z policją, z organizacją Strzelca z Tomaszowa udało nam się w tym roku poprowadzić ten bieg na całej trasie. Zawodnicy bardzo sobie tą trasę chwalili. Była to trasa bardzo szybka, atrakcyjna, zarówno dla zawodników, jak i dla kibiców, którzy tutaj licznie, licznie przybyli i obserwowali te zmagania. Tomaszowskie rondo w Tomaszowie, na pewno nie jeden z przejeżdżających turystów z kraju miał okazję tędy przejeżdżać, udając się między innymi w kierunku Lwowa. Przypomnę, jest to droga krajowa 17, która nazywana była wcześniej Traktem Królewskim i prowadziła z Warszawy do Lwowa właśnie przez Tomaszów Lubelski. Na tej drodze zdecydowaliśmy się na rozegranie tych zawodów. Tempo w kategorii dziewcząt nie było jakieś takie mocne. W związku z tym widzimy tutaj cały czas prowadzącą grupę kilkunastu zawodniczek, a tutaj już na finiszu Katarzyna Korkosz z Tomaszowa i Aleksandra Szymkiewicz, ta faworytka, ale tym razem Katarzyna po długim kilometrowym finiszu wygrywa. Na miejscu trzecim zameldowała się Anita Parkot, również z Tomaszowa Lubelskiego.
Katarzyna Korkosz, jestem z Tomaszowa Lubelskiego, z klubu TUKS Roztocze Rollerblade Tomaszów Lubelski. Wygrałam w dzisiejszym półmaratonie na 21 km. Trasa była dosyć ciężka, ponieważ tuż przed biegiem się rozpadało i asfalt był na początku mokry, dlatego zawodniczki się ślizgały i wolno zaczęłyśmy. W miarę jazdy jednak asfalt wysechł i tempo oczywiście się zwiększyło. Konkurencja była bardzo ciężka, ponieważ cały czas jechałyśmy około 15 osób w tym pierwszym peletonie, a bieg tak naprawdę rozegrał się na ostatnim kółku, gdzie na ostatniej prostej po prostu wyszłam na prowadzenie, przyspieszyłam i tak już dojechałam do mety.
Jestem bardzo zadowolona z tego wyniku i dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Nazywam się Milena Czajka.
I Magdalena Czusz.
Niestety nie wygrałyśmy w dzisiejszym biegu, ale jesteśmy zadowolone z wyniku. Bieg był ciężki, ale dałyśmy radę dojechać. I chciałyśmy wszystkich pozdrowić wrotkarzy. I wczoraj miałyśmy urodziny, obydwie 25 maja. Także pozdrawiamy wszystkich, którzy mają urodziny 25 maja.
I chciałabym jeszcze pozdrowić wszystkich cukierników i szefostwo z firmy Mokka Cafe w Tomaszowie Lubelskim. Dziękuję bardzo.